Niezwykle interesujący odcinek. Zaczniemy od kolejnych awarii samolotów, tym razem bardzo niebezpieczna sytuacja. Unia Europejska ogłosi dzisiaj przekazanie zamrożonych rosyjskich środków dla Ukrainy. Rosja buduje superwięzienia. Rosyjski gigant bez pieniędzy, czeka go restrukturyzacja, a na koniec Nawalny gdzieś zniknął. Zapraszamy. Dzień dobry kochani, z tej strony Mateusz Lech oraz pan prezes Paweł Jeżowski. Witamy serdecznie i zapraszamy na kolejne wydanie C E P A. Dziś już wtorek, prawie weekend, zaraz będzie, będą święta i nowy rok zleci szybciutko. Zaczynamy nasz program, natomiast zanim zaczniemy, dwie rzeczy. Dziękujemy serdecznie za dwadzieścia trzy tysiące subskrypcji. Jesteśmy niezmiernie szczęśliwi. Pamiętajcie, zatrzymamy się dopiero i odpuścimy przy stu, więc jeszcze droga nam daleka. Jeżeli chcecie pomóc, kliknijcie przycisk subskrybuj pod tym materiałem. A drugi temat, wczorajszy komentarz dnia z tablicą afer. E, oglądał się tak sobie, wiemy, że oglądaliście obrady Sejmu wczoraj, więc jeżeli ktoś nie oglądał, to do siedemnastej musicie nadrobić, gdyż, słuchajcie, już zaznaczone w kółeczku, afera zbożowa, wczoraj mówiliśmy, a dziś się już zaczyna. Będzie specjalny komentarz dnia o siedemnastej. Gorąco zapraszamy, ale warto obejrzeć, o czym mówiliśmy i co przewidywaliśmy dosłownie dzień wcześniej.
Wszystko wskazuje, że Rosjanie zamierzają się samo zaorać i mają nowe pomysły na nowe sankcje nakładane na sektor rolniczy. To jest niesamowite, słuchajcie, jak ja to czytam, to wydaje mi się, że ktoś tam mocno zwariował. Pamiętajcie również, że cztery osoby brakuje nam chyba w tym momencie do dwustu patronów, a więc jeżeli ktoś lubi okrągłe liczby i chce być dwusetnym patronem, to trzy, a już trzy, a widzisz, to się tak szybko zmienia, że, że nawet nie zwróciłem uwagi.
Trzy. Trzy. Mhm.
Trzy, trzy osoby, a więc e, możecie trafić na dwusetnego patrona.
Mhm.
E, to co? Zaczynamy.
Tak, pokaż pasek, tak, pokaż pasek, Pawle.
Ja zaczynam. Pasek, pasek. Słuchajcie, jeżeli chodzi o pasek, no to sytuacja w sumie bardzo zbliżona do tego, co wczoraj. Jeżeli chodzi o waluty, symboliczne zmiany. W tym momencie wygląda, że rubel się umacnia. Mamy co dzisiaj dwunasty, a więc prawdopodobnie do dwudziestego, czy tam do szesnastego, bo w sumie tak, piętnasty, szesnasty będzie sprzedaż dewiz przez eksporterów.
My mówiliśmy, że eksporterzy w tym momencie bardzo mocno zastosowali się do rozporządzenia. dziewięćdziesiąt jeden procent wszystkich walut jest sprzedawanych w tym okienku. Nie wiem dokładnie, czy to są dwa czy trzy dni, ale jest sprzedawanych, a więc zadziałało. No jedyne co w drugą stronę to ludność. Ludność cały czas kupuje euro i dolary. Jeżeli chodzi o rosyjski Urals, mamy minimalny spadek bodajże o dziesięć czy piętnaście centów. Jeżeli chodzi o rosyjski gaz, podobnie. Dosyć niskie ceny, dosyć niskie ceny, które no niedobrze prognozują, jeżeli chodzi o, o nowy rok, no i przyszły budżet, tak, bo my mówiliśmy, że w przyszłym budżecie, żeby budżet się spinał, to znaczy spiąć to on się na pewno nie zepnie, ale żeby zachować ten deficyt, który został założony, no to te ceny muszą być powyżej najlepiej osiemdziesięciu, bo średnia jest siedemdziesiąt jeden. No a tu wszystko wskazuje, że Rosjanie wejdą w okolicach sześćdziesięciu, a być może niżej, tak jak na to obecnie patrzymy, chyba że się coś wydarzy.
To shorty, Pawle.
A skoro jesteśmy, słuchajcie, przy wydarzeniach, to GoDaddy, amerykańska firma świadcząca usługi rejestracji domen i hostingu internetowego, ogłosiła, że z końcem roku zamknie wszystkie konta klientów, które znajdują się w Federacji Rosyjskiej. Nie, że nie będzie przyjmować, tylko że zamknie. I to jest coś nowego, jeżeli chodzi o typ sankcji, bo jeszcze no nie mieliśmy sytuacji, że jakaś firma wstrzymała już no, tak naprawdę zakupione usługi.
Czyli będzie buy the D.
Mhm.
A ponad sto wysoką, wysokiej rangi europejskich pracodawców zamierza wysłać wspólny list do Stanów Zjednoczonych z prośbą o odblokowanie wojskowej pomocy dla, Ukra- do, dla Ukrainy. Tak donosi Reuters. Dokument podpisali przedstawiciele co najmniej siedemnastu państw i widać, że to są duże firmy, gdyż oszczędnościowo złożyły się na jeden list. Korporacyjne praktyki.
Tak. Izba Reprezentantów Kongresu Amerykańskiego zatwierdziła zakaz importu uranu z Federacji Rosyjskiej.
Bardzo dobrze. O y, materiałach radioaktywnych jeszcze dzisiaj będziemy później mówić. Natomiast prezes spół- spółki niezależne Siemensa i Volkswagena zwróci, wró- ach, zwróciły się do rządu niemieckiego o odszkodowanie z tytułu strat finansowych w Rosji. U Niemców.
dwa i osiem miliarda, to jakieś tam drobne.
No tak. Tak.
Minister spraw zagranicznych Węgier Peter Szijjártó powiedział, że spotkał się z ministrem spraw zagranicznych Ukrainy, Kulebą, i powiedział mu, że propozycja rozpoczęcia negocjacji w sprawie akcesji Ukrainy do Unii Europejskiej nie została wypracowana. To znaczy, że chyba Węgry się sprzeciwiają.
Mhm.
Budapeszt oczekuje od Kijowa szybkich i większych praw dla zakarpackich Węgrów. Takie warunki Węgrzy stawiają.
Węgrzy stawiają więcej warunków. Zawetują dwunasty pakiet sankcji wobec Federacji Rosyjskiej, jeśli koncern naftowo-gazowy M O L nie będzie mógł sprzedawać produktów naftowych z rosyjskiej ropy na Słowacji i w Czechach. Oj, i grają sobie.
A to jest, tak, to jest dosyć ważny też element, no bo na rynku słowackim i czeskim działa polski Orlen. No i tutaj mamy taką no, nierównowagę konkurencyjną. W tym momencie Węgrzy kupują tańszego Uralsa od Rosjan, natomiast Polacy nie mają takiej możliwości. No i tutaj no, można powiedzieć, że zasada, te zasady unijne są w tym aspekcie łamane i wcześniej czy później trzeba będzie to rozwiązać, żeby nie było tak, że są lepsi i gorsi.
Tak. Mm.
Natomiast mamy też informacje dotyczące Unii Europejskiej. Przywódcy Unii Europejskiej rozważają możliwość obejścia ewentualnego weta Węgier i Słowacji w sprawie pomocy dla Kijowa i rozpoczęcia negocjacji w sprawie przystąpienia Ukrainy do Unii Europejskiej podczas no, dzisiejszego szczytu, tak donosi Guardian. Według publikacji szefowie Unii Europejskiej rozważają możliwość udzielenia pomocy finansowej większością kwalifikowaną. Dosyć no, duży wyłom, jeżeli tak by się stało, natomiast chyba jesteśmy coraz bliżej tego typu decyzji. Szczególnie, że no w Polsce, jeżeli ktoś nie wie, w Polsce wczoraj się zmienił rząd, a więc tutaj już Polska też raczej nie będzie w tym obozie, który będzie się sprzeciwiał tego typu decyzjom.
No i takie stawanie okoniem. Tak. Władze brys-, brytyjskie pozostawią, y, sankcje wobec Rosji w mocy po zakończeniu konfliktu na Ukrainie, aby Moskwa nie mogła szybko bu-, odbudować swoich zdolności wojskowych. I tak powiedział brytyjski zastępca sekretarza stanu do spraw biznesu i handlu Nusrat Gandhi.
Ukraińska prasa podaje, że Ukraina i Polska osiągnęły porozumienie w sprawie odblokowania granicy. Czekamy w tym momencie na większą ilość szczegółów, kto, jak, ponieważ mamy tylko taką newsową informację. Natomiast jest informacja ze Szwajcarii, bardzo ciekawa. Szwajcarskie banki zaczęły pobierać prowizję za przechowywanie zablokowanych pieniędzy rosyjskich miliarderów.
W tym momencie dosyć szeroko to się odbija w rosyjskiej prasie. Widać duże wzburzenie i wściekłość, jak i również no, strach, jeżeli chodzi o rosyjskich oligarchów, bo mówi się o tym, że ta sytuacja z zamrożonymi aktywami, tak Szwajcarzy przekazali, może trwać wiele lat i szwajcarskie banki będą bardzo niechętne do odmrożenia tych, tych, tych pieniędzy. Tutaj podaje się, że zamrożenie aktywów będzie trwało wiele lat, dlatego szwajcarskie banki nie chcą obsługiwać ich na własny koszt, tak jakby te pieniądze nie pracowały. One twierdzą, że to jest tylko koszt dla nich i że muszą pobierać te opłaty.
Golimy, golimy, no po prostu, nie? Co, Rosjanie złożą protest? Mogą zgłosić, no właśnie.
Do kogo?
I słuchajcie, tym zakończyliśmy shorty, przechodzimy do dłuższych wiadomości. Kolejne awarie samolotów, tym razem bardzo niebezpieczny precedens i słuchajcie, to jest chyba czternasta awaria w grudniu, więc to wygląda jak troszeczkę lotniczy kalendarz adwentowy, że codziennie otwierasz nowe okienko, a tam o krok od katastrofy. Wczoraj samolot wylatujący z Moskwy z substancjami radioaktywnymi ważącymi dziewiętnaście kilogramów niemal natychmiast po starcie wylądował awaryjnie na lotnisku Wnukowo. Na pokładzie samolotu oprócz niebezpiecznego ładunku było stu czterech pasażerów. Samolot wysłał sygnał S O S o awarii podwozia. Niestety nie podano szczegółów, co dokładnie za substancje radioaktywne były przewożone i w sumie dlaczego leciały z, razem z pasażerami. Również wczoraj rano okazało się, że samolot A N dwadzieścia cztery, rok produkcji tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty, poleciał z powrotem na lotnisko, z którego wystartował, z powodu awarii wskaźników prędkości. Tylko w tym miesiącu zgłoszono co najmniej czternaście przypadków awarii rosyjskich samolotów podczas lotu. Osobną kwestią są awarie wykryte przed startem lub po lądowaniu. Od początku roku zanotowano ponad sto osiemdziesiąt takich przypadków w porównaniu do sześćdziesięciu takich incydentów rok wcześniej. Takie dane podał Newsweek. Mamy więc w zaledwie rok przyspieszenie awaryjności niemal trzykrotnie. W przypadku dziewiętnastu kilogramów materiałów radioaktywnych skutki skażenia będą zależeć od rodzaju materiału, jego aktywności oraz sposobu rozprzestrzeniania. Jako że nie mamy dokładnie składu tej przesyłki, to mogę przytoczyć takie informacje. Na przykład dziewiętnaście kilogramów plutonu dwa trzy dziewięć, który ma wysoką aktywność i długi okres półtrwania, może spowodować skażenie w przypadku rozprzestrzenienia się w powietrzu lub wodzie. W przypadku rozprzestrzenienia się na ziemi skażenie może być mniej poważne, ale nadal, nadal może powodować problemy zdrowotne. Natomiast dziewiętnaście kilogramów izotopu jodu sto trzydzieści jeden, który ma niską aktywność i krótki okres półtrwania, może spowodować mniej poważne skażenia, nawet jeżeli zostanie rozproszony w powietrzu lub w wodzie. W przypadku rozproszenia na ziemi skażenie może być praktycznie nieistotne. No ale tak po rosyjsku mamy coś takiego. Wkładamy sobie przesyłki radioaktywne do samolotów o wątpliwej jakości technicznej. Jest to jeden z ciekawszych pomysłów, zwłaszcza że samolot leciał nad Moskwą, czy miał lecieć nad Moskwą. Brawo Rosjanie, brawo. Pawle, twoja kolej.
Wiesz co, ja się na tym, na tych tematach nie, nie znam, tutaj nie czuję się w żaden sposób ekspertem, dlatego pozwolę sobie przejść do następnego tematu, w którym też nie jestem ekspertem, natomiast mamy informację na temat Unii Europejskiej, która ogłosiła dzisiaj przekazanie, znaczy ogłosi dzisiaj przekazanie zysków z zamrożonych środków dla Ukrainy.
Mhm.
Komisja Europejska zamierza otrzymać w ten sposób do piętnastu miliardów euro na wsparcie Ukrainy. O tym wielokrotnie już mówiono, że coś takiego może zaistnieć. Pamiętacie, Belgia była sceptyczna, Niemcy sceptyczne, no i jednak się okazuje, że ten sceptycyzm został przełamany. Może się okazać, że kraje, które w ogóle nie są tym zainteresowane i nie posiadają takich, będą sceptyczne, czyli Węgry i Słowacja, ale to zobaczymy dzisiaj. Jeżeli tak by było, to podejrzewam, że, że i tak to nie przeszkodzi Komisji Europejskiej, aby przekazać te środki, czyli to są środki, słuchajcie, które są na depozytach papierów wartościowych. Tutaj głównie mówimy o Belgii i stu dziewięćdziesięciu jeden miliardach, ponieważ są to najczęściej pieniądze, które są w tym momencie w Euroclearze. Tam mamy największą wartość. Tam jeszcze są oczywiście jeszcze powiedzmy po bankach te pieniądze gdzieś poblokowane, natomiast jeżeli chodzi o Euroclear, no to na dwieście bodajże dwadzieścia pieniędzy Banku Centralnego Federacji Rosyjskiej, bo tu mówimy w tym momencie nie o tych prywatnych majątkach oligarchów, tylko mówimy o pieniądzach zamrożonych Banku Centralnego. Te pieniądze zamrożonych Banku Centralnego zna-, znajdowały się na kontach Euroclearu. No i od jakiegoś czasu Euroclear sobie zarządza tymi pieniędzmi i te pieniądze generują oczywiście zyski. I teraz Unia Europejska oficjalnie dzisiaj przekaże te zyski i potencjalne zyski za najbliższe pięć lat. I to jest ciekawe, że się mówi o pięciu latach, czyli tak jak gdyby zakłada się, że przez następne pięć lat te fundusze będą zamrożone i te zyski będą przekazywane. To dla mnie jest najciekawszy jak gdyby element tego.
I tutaj mamy w tym momencie już poparcie Amerykanów do tej inicjatywy, jak i pozostałych krajów G siedem. Jednocześnie dzisiaj przyszła informacja, że Międzynarodowy Fundusz Walutowy osiągnął wstępne porozumienie w sprawie następnej transzy pomocy, to jest dziewięćset milionów dolarów. Tutaj w ramach, w ramach pożyczki, która została udzielona piętnaście przecinek sześć miliarda dolarów na cztery lata, tak? Czyli mieliśmy do tej pory kilka transzy, pierwsza transza dwa i siedem miliarda, druga osiemset dziewięćdziesiąt, trzecia właśnie dziewięćset miliardów, no i następne będą w następnym roku i w następnych latach, bo tu często się tylko koncentrujemy na tej pomocy amerykańskiej, ewentualnie na tych pięćdziesięciu miliardach europejskich, ale tak jak widzimy, są różne mniejsze też kieszenie, z których Ukraina otrzymuje te pieniądze, więc to nie jest tak, że nie otrzymuje żadnych pieniędzy i najbliższe miesiące, powiedzmy, nie są zagrożone. Chodzi tutaj o dalszą perspektywę, dwa, powiedzmy od połowy dwa tysiące dwudziestego czwartego czy od dwa tysiące dwudziestego piątego roku, żeby zapewnić finansowanie. To nie jest tak, że teraz tych, te pieniądze się nagle skończyły i oni nie mają. Co prawda Ukraińcy tam próbują tak trochę też na wyrost straszyć, natomiast jeszcze przez kilka miesięcy na pewno te fundusze Ukraina ma wystarczające.
Dobra, myślę, że to jest bardzo pozytywna wiadomość. Przechodzimy do mniej pozytywnej wiadomości, ale dla rosyjskich obywateli. W Ułan-Ude chcą za dwadzieścia miliardów rubli zbudować superkolonię dla trzech tysięcy więźniów, powiedział szef Buriacji Aleksiej Cyderow. Zakończenie budowy zaplanowano na dwa tysiące trzydziesty rok, więc to naprawdę duży projekt musi być. Lokalni mieszkańcy sprzeciwiają się, no bo jakby inaczej, osadzeniu przestępców w samym centrum regionu, głosi komunikat wideo opublikowany przez kanał telewizyjny Arigus, no bo oni to tam lubią sobie wyjść i ogłosić komunikat jakiś, że sprzeciwiają się albo protestują, albo proszą Putina o pomoc. Ponadto, aby zbudować superkolonię, trzeba będzie wyciąć około osiemdziesiąt hektarów lasu. Tu podsunę pomysł szefowi Buriacji, proszę zatrudnić do tego więźniów, będzie łatwiej i szybciej. Władze regionalne twierdzą, że budowa kolonii pomoże regionalnej gospodarce. To duży projekt inwestycyjny. No, nic tak nie pomaga gospodarce jak obóz pracy w regionie. Kurs na rzecz budowy superkolonii został obrany w dwa tysiące siódmym roku. W obwodzie leningradzkim rozpoczęto budowę największego więzienia w Rosji, aresztu w Kołpinie. Mieszczący, mieścić się tam ma ponad cztery tysiące osób i otrzymał nieoficjalną nazwę Krzyże myślnik dwa.
Bardzo ciekawa nazwa. Budynki na terenie kompleksu są połączone z zadaszonymi przejściami, a powierzchnia to trzydzieści pięć hektarów. Bardzo duże więzienie. Następnie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w obwodzie kałuskim postanowiono zbudować kolonię dla trzech tysięcy więźniów. Na kompleks składać się będzie wiele budynków, w tym kilka kolonii ogólnego traktowania i maksymalnego bezpieczeństwa, kolonie osadnicze, dwa areszty śledcze, placówki medyczne, ośrodek prawniczy, strefa przemysłowa, pomieszczenie prokula-, prokuratury i ewentualnie sądów. Cud, miód i orzeszki. Brakuje spa i przedszkoli. Całkowita powierzchnia obiektu wyniesie, słuchajcie, sto hektarów. I tu mamy cytat. Mimo złowrogiej nazwy obiekt będzie bardzo przydatny dla rozwoju miasta. Po pierwsze odciąży istniejące osiedla kolonialne Kaługi i okoliczne przedmieścia, gdzie warunki życia odbiegają od przyjętych standardów. Po drugie, zintegrowane podejście stworzy dla więźniów zarówno dodatkowe miejsca pracy, jak i więcej zaawansowanych technologicznie gałęzi przemysłu. Cóż, każdy duży projekt budowlany pozwoli no-, lokalnym wykonawcom nieźle zarobić. I tak powiedział regionalny rzecznik praw człowieka Jurij Zelnikow. I chyba tylko Rosja potrafi przedstawić w ten sposób optymistyczne zestawienie wielkich obwo-, ob-, obozów więziennych, bo to korzystne dla gospodarki i ładnie więźniowie będą mieli i będą mogli pracować. No, będzie się ich wysyłać co prawda więcej, bo będzie więcej miejsc, no ale ogólnie korzystnie.
A skoro, słuchajcie, jesteśmy przy dużych pieniądzach, to mamy informację z Rusala, która pokazuje, jak rynek surowcowy może być zmienny, ponieważ Rusal ogłosił, że nie ma pieniędzy i zmuszony jest przeprowadzić głęboką restrukturyzację, w związku również z, oboz, z daninami, które musi przekazywać państwu. Rusal zamierza zamknąć szereg swoich przedsiębiorstw ze względu na pogorszenie sytuacji gospodarczej i rosnące podatki. Tak wynika z przeglądu przeprowadzonego przez Stowarzyszenie Aluminium, do którego należy firma. Stowarzyszenie zauważyło, że kilka przedsiębiorstw Rusala już teraz działa z ujemną rentownością, czyli tracą, a nie zarabiają. I tutaj cytując właśnie ten przegląd, wiele przedsiębiorstw Rusal teraz funkcjonuje na granicy zerowej lub nawet z ujemną rentownością. Pogorszenie sytuacji gospodarczej i wzrost obciążeń fiskalnych doprowadzi do konieczności ich zamrożenia i zamknięcia. W takim przypadku pracę, co?
Ale jak to? Ale jak to? Przecież dobrobyt jest i gospodarka wojenna aluminium chyba potrzebują, nie?
No właśnie, tu jest też problem, bo okazuje się, tam namieszało to aluminium z Kazachstanu, jak już wchodzimy w komentarz.
To jest raz. No i oczywiście sankcje, no bo dużym odbiorcą aluminium były Stany Zjednoczone, pomimo też, że mają swoje, swoje, swoich największych takich producentów na świecie. Natomiast no, Rusal jest jednym z większych, jeżeli nie największym producentów aluminium. W przypadku zamknięcia przedsiębiorstw szacuje się, że miejsca pracy straci przynajmniej pięć tysięcy osób. Jeżeli liczymy tylko same te zakłady, a jeżeli by liczyć kolejne spokrewnione sektory i zakłady usługowe, na pewno ta liczba wzrośnie. Mówimy tutaj o trzech zakładach: Kantalakszy, w Kantalakszy, w Wołgogradzie i w Nowokuźniecku. Ich produkcja w tym momencie wynosi pięć tysięcy ton aluminium rocznie, natomiast spółka w całym zeszłym roku wyprodukowała trzy przecinek osiem miliona ton, no więc to tak z piętnaście, no trochę nawet więcej procent spadku produkcji. A przypomnijmy, że Rusal stanowi pięć i pół światowej produkcji aluminium, więc to jest dosyć znaczące przedsiębiorstwo.
No.
Tutaj również wszystko wskazuje, że zostanie zamrożony program ekomodernizacji hut aluminium. No tutaj ekolodzy nie będą chyba zadowoleni. W Krasnojarsku, Bracku, Szelekowie i Nowokuźniecku o łącznym koszcie trzysta osiemdziesiąt miliardów rubli. No i tutaj mamy też informację, słuchajcie, że ceny giełdowe aluminium są najniższe od marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a jeszcze rok temu były najwyższe. Więc to pokazuje, jak ten rynek potrafi się zmienić, a ponieważ były wysokie, to Rusal musi płacić podatek od nadmiernych zysków. No i to jest przykład, jak podatek od nadmiernych zysków może w Rosji przewrócić tak duże przedsiębiorstwo, jeżeli oczywiście państwo się nie ugnie, no bo tutaj te informacje mają też na celu wywrzeć wpływ na rosyjski rząd i reżim.
Czyli, czyli podsumowując kilka dzisiejszych informacji, zepsute samoloty latają z radioaktywnymi materiałami, duże, zyskujące, zarabiające fabryki będą zamykane, ale budują się kolonie karne i obozy pracy. Świetnie. A na, jako wisienka na torcie Nawalny im gdzieś zniknął. Federalna Służba Penitencjarna poinformowała prawników polityka Aleksieja Nawalnego, że ich klienta nie ma już na liście w kolonii w Melechowie w obwodzie włodzimierskim, gdzie odsiadywał dziewiętnaście lat więzienia w sprawie tworzenia społeczności ekstremistycznej. Władze nie chcą powiedzieć, dokąd został przeniesiony. Nawalnego nie ma także w I K siedem w obwodzie włodzimierskim, kolonii specjalnego reżimu, powiedziano jego prawnikowi. Wcześniej współpracownicy polityka twierdzili, że Przez sześć dni z rzędu nie mogli się z nim skontaktować. Administracja stwierdziła, że przyczyną problemów komunikacyjnych są problemy z elektrycznością w kolonii, których nie udało się rozwiązać od siódmego grudnia. Aha, to brzmi logicznie. E, oni po prostu naśmiewają się ze mnie. To już szósty dzień, odkąd nie wiemy, gdzie jest Aleksiej i co z nim się dzieje, powiedział prawnik Nawalnego. Wcześniej sekretarz prasowy Nawalnego poinformował, że polityk zachorował w celi i podano mu kroplówkę. Nie wiemy, co było, co to było, ale biorąc pod uwagę, że pozbawiono go jedzenia, przetrzymywano w karnej celi bez wentylacji i skrócono mu minimum chodzenia, e, do minimum czas chodzenia, wygląda na to, że zemdlał z głodu. Po tym incydencie prawnicy spotkali się z Aleksiejem i jego stan był w miarę dobry. E, Zauważyła jedna z jego pracownic, dodając, że przez tydzień spędzony w kolonii polityk nie otrzymywał adresowanych do niego listów. W poniedziałek szóstego grudnia skonfiskowano wniosek Nawalnego o wizytę u dentysty. Powodem miały być zawarte w, oświad- w oświadczeniu przejawy przestępstwa. No i głos po Nawalnym zaginął. I tak to właśnie wygląda w Rosji.
I myślisz, że dostał dożywotnią amnestię?
Nie, nie, nie. Ja myślę, że co, jakieś komplikacje u dentysty i nie wiem co dalej.
A. Ale to może to było tak, na przykład wchodzą do tej celi, patrzą, no był, no, no nie ma. No i to wiesz, i dzwonią po wszystkich tak, słuchajcie, <laughs>
Ale to, ale to jest, ale słuchaj, nie mogą, nie, nie, nie mają informacji, bo od siódmego grudnia mamy dwunasty, to jest informacja z wczoraj, czyli jedenasty, przez cztery dni nie potrafili rozwiązać problemu z prądem?
dwunasty, pięć dni. No.
Ta wielka potęga, tak?
Nie, nie wiem.
No nie, masakra.
Słuchajcie, dziwne. Dzisiaj będzie komentarz dnia. Komentarz dnia będzie, właśnie może powiedzmy, na jaki temat będzie.
Ej, myśmy to już mówili na początku, Paweł.
To jeszcze raz powiemy. Rosyjskie Ministerstwo Rolnictwa opublikowało projekt uchwały rządu w sprawie ograniczenia importu nasion niektórych. Jeżeli chodzi o rośliny rolnicze, mówimy o ziemniakach, burakach, słonecznikach, pszenicy, kukurydzy, życie i innych uprawach. A o szczegółach sobie powiemy wieczorem o siedemnastej. Powiemy, jakie mogą być konsekwencje, no bo wydaje się, że to jest opcja atomowa, którą rząd nakłada na rosyjskie rolnictwo.
Tak.
My dziękujemy, życzymy miłego dnia.
Za, samo zaoranie, tak zwane. Miłego dnia, widzimy się po południu. Trzymajcie się, cześć.
Trzymajcie się, cześć.
Dziękujemy za obejrzenie materiału do końca. Zapraszamy kolejnego dnia. Trzymajcie się, cześć.